Ziemniaki. To od nich wszystko się zaczyna. Zobaczmy zatem, jak z uprawianych przez polskich rolników specjalnych odmian tych warzyw produkowane są najpopularniejsze w Polsce chipsy Lays. Ziemniaki, które przyjeżdżają do nas, są rozładowywane i na podajnikach przenoszone do fabryki. Tam dokładnie je myjemy i bardzo cienko obieramy, by zachować jak najwięcej wartości odżywczych. Następnie poddajemy je jednej z wielu kontroli jakości. Wyselekcjonowane ziemniaki są krojone. W zależności od kształtu chipsa, jaki chcemy uzyskać, używamy noży pofalowanych lub o gładkiej powierzchni. Pokrojone smażymy w wysokiej jakości oleju roślinnym. Po około 3,5 minucie smażenia ze smażalnicy wyjeżdżają chrupiące, złociste chipsy. Przyprawianie. Nasze chipsy doprawiane są niezawierającą konserwantów mieszanką przypraw, zawierającą m.in. cebulę, paprykę, chili i różne zioła lub po prostu solą. Przed zapakowaniem chipsy przechodzą kolejną kontrolę jakości. Po czym ważone trafiają do torebek, które następnie pakujemy do kartonów, a kartony układamy w palety. I gotowe do transportu chipsy mogą jechać do sklepów. Tak zebrany, obrany, pokrojony, usmażony, doprawiony, 5 razy poddany kontroli jakości ziemniak zmienił się w najwyższej jakości chipsy Lays.